Oskarżonego Jerzego Piesio w ramach zarzucanego mu w punkcie pierwszym czynu uznaje za winnego tego, że w dniu czternastego stycznia dwa tysiące jedenastego roku w Miętnem, powiat garwoliński, województwo mazowieckie, uderzył Grzegorza Woźniaka ręką w prawy bark oraz kopnął go w prawe kolano, w wyniku czego Grzegorz Woźniak doznał obrażeń ciała w postaci stłuczenia okolicy barku prawego, mięsień nadgrzbietowy oraz stłuczenia kolana prawego z wylewem krwawym w okolicy dołu podkolanowego prawego, które to obrażenia powodowały rozstrój zdrowia trwający krócej niż siedem dni, to jest czynu wyczerpującego dyspozycję artykułu sto pięćdziesiąt siedem paragraf dwa kodeksu karnego i za ten czyn na podstawie artykułu sto pięćdziesiąt siedem paragraf dwa kodeksu karnego wymierza mu karę grzywny w wysokości stu stawek dziennych, ustalając na podstawie artykułu trzydzieści trzy paragraf trzy kodeksu karnego wysokość jednej stawki dziennej na kwotę dziesięć złotych. Punkt drugi. Oskarżonego Jerzego Piesio w ramach zarzucanego mu w punkcie drugim czynu uznaje za winnego tego, że w dniu czternastego stycznia dwa tysiące jedenastego roku w Miętnem, powiat garwoliński, województwo mazowieckie, publicznie znieważył Grzegorza Woźniaka, nazywając go skończonym zerem oraz złodziejem malwersantem, który wyprowadził miliony, to jest czynu wyczerpującego dyspozycję artykułu dwieście szesnaście paragraf jeden kodeksu karnego i za ten czyn na podstawie artykułu dwieście szesnaście paragraf jeden kodeksu karnego wymierza mu karę grzywny w wysokości osiemdziesięciu stawek dziennych, ustalając na podstawie artykułu trzydzieści trzy paragraf trzy kodeksu karnego wysokość jednej stawki dziennej na kwotę dziesięć złotych. Punkt trzeci. Na podstawie artykułu osiemdziesiąt pięć kodeksu karnego i artykułu osiemdziesiąt sześć paragraf jeden kodeksu karnego orzeczone wobec oskarżonego jednostkowe kary grzywny łączy i wymierza oskarżonemu karę łączną grzywny w wymiarze stu sześćdziesięciu stawek dziennych, ustalając wysokość jednej stawki dziennej na kwotę dziesięć złotych. Punkt czwarty. Na podstawie artykułu czterdzieści siedem paragraf jeden kodeksu karnego orzekła od oskarżonego Jerzego Piesio na rzecz Funduszu Pomocy Pokrzywdzonym oraz Pomocy Postpenitencjarnej na wioskę w kwocie jednego tysiąca złotych. Punkt piąty. Zasądza od oskarżonego Jerzego Piesio na rzecz oskarżyciela prywatnego Grzegorza Woźniaka kwotę tysiąc dwadzieścia trzy złote dwadzieścia dwa grosze tytułem zwrotu poniesionych przez niego kosztów procesu, na które składają się uiszczona tytułem zryczałtowanej równowartości wydatków kwota trzysta złotych i koszty ustanowienia pełnomocnika w sprawie w kwocie siedemset dwadzieścia trzy złote dwadzieścia dwa grosze. Punkt szósty. Zasądza od oskarżonego na rzecz Skarbu Państwa pięćset dziewięćdziesiąt dwa złote siedemnaście groszy tytułem kosztów postępowania, w tym sto sześćdziesiąt złotych tytułem opłaty.
Sąd podzielił stanowisko pana pokrzywdzonego i myślę, że kara, która została wymierzona, jest adekwatna do sytuacji, w jakiej został postawiony mój klient. Teraz będziemy prawdopodobnie czekać na apelację strony oskarżonej.
Sąd oparł się na świadku, którego w ogóle nie było. No i to ja to oczywiście będę apelował do wyższej instancji, tym bardziej, że nawet jeśli doszło do jakichś utarczek słownych, to doszło między nami oboma, tylko ja jestem oskarżony.